Na pewno spodziewasz się, że zadam ci to pytanie o Michała Wiśniewskiego. Dlaczego ostatnio tak agresywnie, impulsywnie zareagowałaś na jego wsparcie? Może przypomnę widzom, o co chodzi. Michał powiedział, żeby widzowie nie krytykowali Karoliny, a Karolina powiedziała mu, że on chce się wybielić na niej swój wizerunek. O co chodzi?
Wiesz co, kiedy okazuje się, że idol z dzieciństwa ma tak naprawdę dwie twarze.
Mhm.
Michał przed kamerą jest totalnie inny niż kiedy jest na backstage'u. Kiedy kamery idą w dół, to jest w ogóle całkiem inna bajka.
A mieliście jakąś nieprzyjemną sytuację?
No <laughs> tak, no były nieprzyjemne sytuacje.
Ale jaką? Taką zawodową czy prywatną? W sensie to był jakiś konflikt, kłótnia czy przytyk w twoją stronę?
Wiesz co, no <laughs> na pewno gdzieś tam zabolało mnie to, że przed kamerami jest taki wspaniały i czuły, a bez kamer jest totalnie na odwrót. Jakby nie ma tego wsparcia, które pokazuje przed kamerami.
A jakim on jest twoim zdaniem jurorem?
No.
Ciężkie pytanie.
<laughs> Nie wiem, no to jakby tak długo jak coś jest obiektywną krytyką, jest okej, a jak ktoś naprawdę udaje i ma dwie twarze, dla mnie to nie jest okej, bo ja naprawdę, ja jestem w stanie znieść wszystko, każdą krytykę i możesz do mnie to wprost powiedzieć, ale jak ktoś naprawdę udaje przed kamerą, że jest wspaniałym i naprawdę cię czuje i próbuje cię wesprzeć, a później poza kamerami sam szerzy ten hejt, ten konflikt, to nie jest fajne.
Mhm. Powiedziałaś, że Michał był twoim idolem z dzieciństwa.
Jakby no każdy zna ich troje, wiesz, o co chodzi.
Jaką masz teraz ochotę wybrania się, jaką teraz masz ochotę wybrania się na jego koncert?
W skali od 0 do 10?
Od 0 do 10.
Mniej niż 0. <laughs>
<laughs> Czyli po prostu trochę cię drażni.
Nie no, wiesz co, nie o to chodzi. Po prostu ja cenię sobie w moim życiu prawdziwych ludzi, a ludzi, którzy nie robią wszystkiego interesownie. Jakby ja rozumiem, że showbiznes rządzi się swoimi prawami, ale no wiesz, trochę jakby w szacunku do drugiej osoby. Jakby wszyscy gramy, wydaje mi się, do tej samej bramki i po co sobie robić takie schody?
Mhm. A ty miałaś okazję już z nim porozmawiać o tej sytuacji, że ty wrzuciłaś ten post? Czy nie było jeszcze konfrontacji między wami?
Nie ma o czym rozmawiać.
Czyli ty nie chcesz z nim rozmawiać, po prostu kończycie ten projekt i rozchodzicie się w swoje strony, na koncert nie pójdziesz.
No i tyle.